Top radzieckich zjebów. Numer trzy Dominik Czarniewski. Jeden z najbardziej zjebanych radzieckich zjebów, popełnił on zbrodnię na własnym mózgu. Numer dwa Kibel Wierzbickiego. Także jak widać, jeden z najbardziej zjebanych komuchów, znany z robienia powodzi na dzisiejszym Podlasiu. Numer jeden W Z A K A Prokurator. Najbardziej zjebany ze wszystkich komuchów, uważający się za kogoś więcej. Znany jest z ukrywania się przed konsekwencjami, które i tak by nigdy nie nadeszły. Także jest znany z bycia fałszywym przyjacielem wielu ludzi, których wykorzystuje do wypromowania samego siebie. Prokurator lub inaczej, W Z nie wie nawet, że nawet jeżeli usunie komentarz z YouTube, i tak można go zgłosić.